Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, tu Dominika i standardowo zapaliłam sobie lampkę, mam nadzieję, że światło jest ok. I pokażę Wam w dzisiejszym filmie sukienki sylwestrowe z lumpeksu, największe perełki, jakie udało mi się dorwać. Dzisiaj musicie się przygotować na to, że będzie bardzo dużo świecidełek, cekinów i tego typu rzeczy. Sukienki są mega, mega błyszczące, praktycznie prawie wszystkie. Także stwierdziłam, że nagram taki film dla Was wcześniej, żebyście mogli sobie w spokoju obejrzeć, zobaczyć, jakie można dorwać perełki w lumpeksach, także na Sylwestra. Ja tylko zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz do dania łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodoba. I tak, oczywiście będę Wam pokazywała, jak te sukienki wyglądają na mnie. Stwierdziłam, że taki film będzie bardzo fajny i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przejdę do pierwszej sukienki, która jest z H&M w rozmiarze 36. Ona oczywiście jest z lumpeksu. Mam nadzieję, że nie będą prześwietlone te sukienki. Mieni się przepięknie, naprawdę fajnie leży, jest mi dopasowana. Ja lubię sobie do niej założyć także pasek i wydawałoby się, że jest to najzwyklejsza sukienka w błyskotki. A ona z tyłu ma fantastyczne plecy w serek, w trójkąt i naprawdę mega fajnie wyglądają te plecy. Pokażę Wam oczywiście ją na mnie. I tak właśnie prezentuje się sukienka numer 1. Przejdę teraz sobie do sukienki numer 2. Ogólnie spodziewajcie się tego, że większość sukienek jest czarna, bo po prostu takie dostałam, ale także najczęściej i najchętniej lubię w takich chodzić. Druga sukienka ma trochę inny materiał, ale jest podobna wzorem po prostu. Takie srebrne, świecące kuleczki, błyskotki. Dekolt ma wycięty. Ona jest ogólnie bardzo, może nie bardzo, ale jest lekko prześwitująca, co możecie zobaczyć. Więc pod to jakiś czarny stanik myślę, że by dało radę, ale lepiej jakiś taki bardziej cielisty. I trochę się obawiałam, bo ona tutaj przy nodze, jakby się zrobiło zbyt wielki krok, to mogłoby nam być coś tutaj widać, ale na szczęście moja mama mi tutaj zszyła, także nic tutaj nie będzie widać niechcianego. Ona jest dosyć krótka, ale naprawdę mega fajnie wygląda, szczególnie do jakichś wysokich butów i na Sylwestra myślę, że zdałaby się idealnie. Ja teraz ogólnie kupiłam już sobie sukienkę na Sylwestra, którą mogliście zobaczyć w którymś z hauli lumpeksowych. Oczywiście z lumpeksu, <laughs> standardowo, ale myślę, że ja nawet jakbym nic nie dostała, to na pewno wybrałabym coś z tych sukienek, które właśnie Wam pokazuję na Sylwestra, więc nie martwiłabym się o to totalnie, że nie mam co założyć.
Ale już mam na szczęście. Kolejna sukienka. W ogóle nie powiedziałam Wam, z czego ona jest, ta poprzednia, już Wam mówię. Jeśli oczywiście będzie to. Style. A rozmiar stawiam, że to jest 36, tak myślę. Kolejna jest w rozmiarze 40, czego bym się nie spodziewała, bo leży dosyć fajnie. Taka elegancka i myślę, że jeśli ktoś nie lubi błyskotek, to ona fajnie by się sprawdziła na Sylwestra. Jest naprawdę przepięknie zakończona. I ona jest do kolana około, z tyłu jest zwykła prosta i bardzo, bardzo fajnie wygląda i się układa. Także pokażę Wam ją na mnie i dajcie mi znać, co myślicie. Kolejna sukienka, znowu czarna, znowu świecąca, nic nowego. Jest to najzwyklejsza sukienka z golfem. Select, rozmiar S. Ona jest XS zdecydowanie. Ja tą sukienkę nosiłam, miałam ją na różnych osiemnastkach i w ogóle naprawdę uwielbiałam nosić tą sukienkę. Ona przepięknie podkreśla figurę. Jest trochę prześwitująca także. Ona jest mega, mega podobna nawet materiałem do tej, praktycznie taka sama, tylko trochę bardziej cienka. I wygląda tak. Najzwyklejsza, prosta sukienka. I myślę, że gdybym nie miała sukienki, to bym ubrała ją, chociaż ona już jest trochę znoszona, bo ja ją nosiłam naprawdę, naprawdę często. I właśnie widzę, że tutaj już nawet widać, że była lekko noszona, bo jak widzicie, tutaj ma już niezbyt ładne ślady użytku. Kolejna sukienka, uwaga, jest w innym kolorze, granatowa. Prosta, granatowa sukienka z Primarka, wydaje mi się, że to będzie rozmiar S. I ona przepięknie się mieni na różne kolory, bo ona ma takie kolorowe kuleczki. I miałam ją ubraną także na jakiejś osiemnastce. Trochę nie podoba mi się ten krój, bo ja jednak wolę sukienki, które są dopasowane. Ona jest taka leciutko rozkloszowana od talii w dół, ale myślę, że ten, kto lubi takie sukienki, to sprawdziłaby się perfekcyjnie. Ona jest z tyłu na guziczek i pokażę Wam ją oczywiście na mnie. Fajnie ona też wygląda z paskiem. Jest także dosyć, dosyć krótka, ale ja jestem też dosyć niska, bo mam 1,63 m, także ja nie mam z tym problemu, chyba że założyłabym wysokie buty. Kolejna sukienka, znowu świecąca, ale tym razem różowo-morelowa, tak jakoś mi się kojarzy. The Style London, rozmiar M. To jest MK, to widać, bo ona zawsze była mi troszkę za duża. Miałam ją ubraną także na jednym weselu, na poprawinach, z tego co pamiętam. Ona ma tutaj z przodu wycięcie w serek, z tyłu także. Jest zapinana tutaj na zameczek, a tutaj ma taki przepiękny materiał, który gdy się ruszamy i tańczymy, tak fajnie rozwiewa. Także naprawdę jest to super i fajnie to wygląda. Tutaj ma takie wycięcia.
Osobne. No myślę, że jest naprawdę przepiękna, kojarzy mi się z taką księżniczką. Fajnie ona by też wyglądała, jakby była długa do ziemi, wtedy na pewno by była jeszcze bardziej przykuwająca uwagę, także myślę, że można by ją było założyć nie tylko na Sylwestra, ale na Sylwestra tak, żeby się sprawdziła, ale też na jakiś ślub, wesele, osiemnastkę, cokolwiek. Jeśli ktoś oczywiście lubi świecące rzeczy. Ja kocham, ja jestem taką typową kobietą, która kocha wszystko, co się świeci. Kolejna sukienka. Jest to sukienka, która mi się bardzo spodobała i pamiętam, że miałam ją ubraną na jednym z pierwszych moich filmów, gdy pokazywałam Wam, jak ubrałam się chyba na randkę, to było Get Ready With Me. Ale najbardziej spodobały mi się te plecy w niej, bo one są takie na krzyż, takie paski, lekko odkryte plecy i naprawdę świetnie to wygląda, zobaczycie to zresztą na mnie. I to akurat sukienka, tak jak Wam wspominałam, ja lubię bardziej obcisłe sukienki, ale akurat tutaj to, że ona jest taka bardziej rozkloszowana, naprawdę prezentuje się świetnie. I ja ją nosiłam z paskiem, bo ona z tyłu i tutaj ma tak dość mocno wycięte i mi to trochę za duże było. Ja bym musiała mieć to bardziej do góry, ale myślę, że z paskiem jak to miałam ubrane, to wyglądało to ok. Nie wiem, bo już naprawdę dawno jej też nie miałam ubranej, ale myślę, że też super by się sprawdziła na jakiegoś Sylwestra. I ostatnia sukienka jest to sukienka, która także idealnie sprawdzi się na Sylwestra. Ja jej nie miałam bardzo długo ubranej, bo ona mi jest za duża i nawet mam ją wystawioną na VINTED, z tego co pamiętam, za jakieś 15 zł. Także ona jest dosyć ciężka, ale no, ma swój efekt, jest naprawdę efektowna. Efektywna, efektowna, nie wiem. Zapinana na zameczek, fajnie podkreśla talię. Ja nie wyglądam w niej zbyt dobrze, z tego względu, że jak ją kupowałam, to jej nie przymierzałam, stwierdziłam, że będzie mi dobra. A jednak okazało się, że jest mi za duża i to niestety widać u mnie w talii, bo nie jest taka fajnie dopasowana, tylko idzie tak po prostym i to niezbyt fajnie wygląda. Ale myślę, że dla kogoś, kto nosi rozmiar 36, sprawdziłaby się idealnie, bo to jest taka naprawdę 36-38, więc myślę, że to jest taka duża eska. I dajcie znać, co myślicie. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że spodobała Wam się taka seria. Mogę Wam zrobić także serię z innymi ubraniami na Sylwestra, nie tylko z sukienkami, bo myślę, że w mojej szafie znalazłabym bardzo dużo sukienek, ubrań świecących i takich, które nadają się na Sylwestra. No, także dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie zobaczyć coś takiego na moim kanale. Mam nadzieję, że za bardzo się nie pospieszyłam z tym filmem, ale chciałam jednak, żeby to było ze sporym wyprzedzeniem, żebyście na spokojnie mogli sobie to obejrzeć, a nie przed samym Sylwestrem. I tak, to by było na tyle. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Jeśli nie widzicie poprzednich, to serdecznie Was zachęcam do nadrabiania. I widzimy się już niedługo.